Po dwudziestu latach małżeństwa mój mąż wymienił mnie na kochankę, ale nie wiedział, kim naprawdę jestem. Evelyn obudziła się pierwsza. Zawsze tak było, przez dwie dekady. Nie nastawiała budzika, jej ciało budziło ją godzinę przed Rayem. Podczas gdy on wciąż oddychał cicho i głęboko w łóżku, ona była już przy kuchence, parząc kawę w garnku, równomiernie krojąc gruszki na owsiankę i prasując jego niebieską koszulę, tę, którą nazywał udaną. Dom był czysty, jakby był domem wojskowej kochanki, a nie kobiety, którą trudno zapamiętać na spotkaniu towarzyskim. Evelyn była cieniem we własnym domu. Cieniem, który znał każdą rysę na porcelanowej filiżance, każdą krzywiznę klapy marynarki jej męża. A jednak była niewidzialna. Nikt nie widział, jak utrzymywała w ryzach cały dom, nie pomijając żadnego szczegółu. Gdy za oknem bledł poranek, a w powietrzu wciąż unosił się aromat chleba z tostera, w jej głowie pojawiały się szczegóły. Nieistotne na pierwszy rzut oka, ale dla uważnej kobiety, jak plamy krwi na białym obrusie. Ray coraz częściej odkładał telefon. Nigdy wcześniej tego nie robił. Jego spotkania zaczęły przeciągać się do późnego popołudnia, a kiedy wracał, mówił, że jest zmęczony rozmową. Nie złościł się, nie podnosił głosu, nie rzucał złośliwościami, po prostu odchodził. Jego spojrzenie zatrzymywało się na niej coraz rzadziej, a jeśli już, to jakby przechodziło przez nią jak przez szkło. Stała się przezroczysta. Nie nudna, nie niekochana, po prostu niewidzialna. Jak kurz w porannym słońcu, jest, ale nikt go nie widzi. Dzisiejszy dzień był dziwny. Nie dzień ślubu, nie rocznica, tylko data, którą pamiętała tylko ona. Dzień, w którym spotkali się po raz pierwszy. Ray stał wtedy w kolejce po kawę na kampusie Harvardu, upuścił drobniaki. Podniosła monetę, a on zażartował, że teraz to ich wspólna rzecz. Evelyn trzymała tę monetę w swoim pudełku z biżuterią, pomiędzy guzikami i starymi biletami do kina. Ray pewnie by nie pamiętał. Ale dziś, jakby na jakiś wewnętrzny sygnał, wrócił do domu blisko południa. Nie dzwonił. Bez ostrzeżenia. Wszedł, rzeczowy i szybki jak zawsze, ale bez irytacji. Jak człowiek, który przyszedł położyć kres staremu dokumentowi. Evelyn wytarła ręce w ręcznik i wyszła mu na spotkanie. W jej oczach malowało się niespokojne oczekiwanie. W jej ruchach widać było napiętą życzliwość. Nie uśmiechnął się. Nie pocałował jej w policzek. Spojrzała na niego z czymś w rodzaju zimnej litości. Jak lekarz, który zna diagnozę, ale jeszcze nie rozpoczął rozmowy. Usiedli w salonie. On usiadł na brzegu sofy, ona naprzeciwko, jakby była przesłuchiwana. Mówił pewnie, bez pauz i przeprosin. To było jak starannie przygotowane przemówienie. Powiedział, że ją szanuje. Że była wspaniałą osobą.
Że stworzyła mu idealne warunki, porządek, komfort, przewidywalność. Ale to właśnie go zrujnowało. W pewnym momencie, powiedział, zaczął czuć, że nie mieszka z kobietą, ale z zarządcą domu. Nie z miłością, ale z organizatorem. Nie z żoną, ale z kimś pomiędzy siostrą a asystentką. Powiedział to tak prozaicznie, że nawet nie zauważył, że na jej twarzy pojawiło się coś ważnego. Kontynuował. Powiedział, że chce wolności. Świeżości. Uczuć. Że nie czuł się żywy w tym domu, w tym układzie odniesienia. Że potrzebuje nowego początku. Z mężczyzną, obok którego mógłby znów być nie szefem, nie mężem, nie projektem, ale mężczyzną. Powiedział to nie patrząc na nią, jakby wiedział, że to zniesie. Nie zrobi sceny. Nie pęknie. Znał jej reakcję lepiej niż swój plan dnia. I nie mylił się. Słuchała. Przełknęła sucho. Jej palce były wciąż ciepłe od żelazka. Powiedział jej, że spotyka się z dziewczyną. Że była młodsza. Miała dwadzieścia lat. Była studentką. Że sprawy między nimi były proste i prawdziwe. Evelyn nawet nie mrugnęła. Myślał, że jej tym nie zaskoczył. Że może nic nie czuła. Że naprawdę była tak pusta w środku, jak ją malował. Ale mylił się. Ona czuła wszystko. Wiedziała tylko, jak tego nie okazywać. Kiedy skończył mówić, wstała, starannie wygładziła fałdy spódnicy i wyszła do kuchni. Nie trzasnęła drzwiami. Nie powiedziała ani słowa. Po prostu zniknęła z pokoju. Z tej rozmowy. I, jak pomyślał później, z jego życia. Ale nie miał pojęcia, jak głęboko wciąż w nim tkwiła. Kiedy drzwi zamknęły się za Evelyn, nie czuła ani strachu, ani wstydu. Czuła tylko ciasną pustkę, która nie dzwoniła, ale uciskała jej klatkę piersiową. Ale to nigdzie nie prowadziło. Tak mogłoby się wydawać tylko komuś, kto nigdy nie przypuszczał, do czego zdolna jest kobieta, która słuchała jej przez dwadzieścia lat. Wezwała taksówkę nie do bram rezydencji, ale na sąsiednią ulicę, nawyk niezauważalnego znikania. Podała kierowcy adres, którego Ray nie pamiętał, dom w Cambridge na nazwisko przyjaciela z uniwersytetu, który od dziesięciu lat mieszkał w Paryżu. Mieszkanie było skromne, ale stylowe, z dużymi oknami, minimalistycznymi meblami i ekspresem do kawy, który włączał się przyciskiem, jakby uruchamiał zegar szachowy. Evelyn weszła do środka, postawiła walizkę pod ścianą i zrzuciła płaszcz, który Ray nazywał staruszką.
Założyła okulary, zdjęła gumkę z włosów, podniosła tablet i natychmiast wybrała kod. Po około dziesięciu sekundach ekran odpowiedział, a jej twarz rozświetliła się światłem dokumentów, liczb, wykresów. Evelyn zanurzyła się w innej rzeczywistości, w której od dawna była panią. Otworzyła folder zatytułowany Tower E. Finch. Tak nazywała się jedna z firm Ray E. Holding Venture Capital, przez który przeprowadzał większość swoich transakcji. Z pozoru było to męskie terytorium, spotkania, plany strategiczne, prezentacje. Ale podpisy elektroniczne, wewnętrzne regulacje i wszystkie kluczowe akty prawne były wydawane przez dziesięć lat z myślą o jednej niezauważalnej zmiennej, o niej. To Evelyn zarekomendowała Joela na stanowisko dyrektora operacyjnego. To wtedy przekonała Raye, że powinniśmy dać mu szansę. W rzeczywistości Joel był idealną postacią, ambitny, ale zmotywowany, opiniotwórczy, ale zależny od aprobaty. Znał system od podszewki, ale nie na wylot. I właśnie dlatego umówiła się z nim na spotkanie tego samego wieczoru. Kawiarnia, w której się spotkali, została wybrana nie bez powodu. Na pierwszym piętrze znajdowała się sala kameralna, w której nikt nie przeszkadzał, a kelnerka zawsze przynosiła zamówienie bez zbyt wielu pytań. Joel był wcześnie, ale siedział jak na szpilkach. Jego palce stukały w stół w rytm wewnętrznego niepokoju. Kiedy zobaczył Evelyn, wstał, ale nie wiedział, czy z szacunku, czy ze strachu. Usiadła naprzeciwko niego, zdjęła rękawiczki i położyła teczkę na biurku. Odezwał się pierwszy. Jego mowa była zdezorientowana, niespokojna. Próbował zrozumieć, co się dzieje. Mówił o wewnętrznym audycie zaplanowanym na dzisiejszy poranek. Że dokumenty wymagają konsolidacji. Że jakiś analityk finansowy zauważył niespójności w transakcjach. Dużo mówił. Ale tylko jej słuchał. W końcu przemówiła. Spokojnie, jak ktoś, kto zna geometrię pola. Nie beształa, nie zastraszała. Po prostu wyjaśniła, że kontrole nie były przypadkiem. To ogniwo w łańcuchu. Gdyby teraz wykonał zły ruch, cała plansza zostałaby wywrócona do góry nogami. Próbował się bronić. Powiedział, że ma własny zespół. Że osobiście odpowiada przed Rajem. Evelyn otworzyła tablet i pokazała mu kilka plików. Jednym z nich była korespondencja z zagranicznym kontrahentem, którą uważał za zniszczoną. W innym nagranie z kamery samochodowej, na którym podpisuje niekorzystny kontrakt w zamian za prowizję. Trzeci był szczególnie wymowny. Wyciągi bankowe pokazujące przelewy na rzecz jego młodszej siostry, studentki, która do niedawna miała puste konto.
Joel zbladł. Jego wzrok powędrował z ekranu na twarz Evelyn i nie znalazł tam ucieczki. Tylko zimna biznesowa sympatia. Żadnej urazy. Żadnego gniewu. Żadnej paniki. Powiedziała, że nie ma zamiaru go zniszczyć. Jeśli będzie postępował zgodnie z zasadami. A zasady są proste, od teraz ma robić dokładnie to, co mu każe. Żadnego amatorskiego zachowania. Żadnych prób wydostania się z klatki. Przełknął i skinął głową. Nie jak człowiek, który otrzymał łaskę, ale jak postać, która zdała sobie sprawę, że przegrana została zaplanowana dziesięć ruchów temu. Odłożyła schowek, założyła rękawiczki i wstała. Na pożegnanie powiedziała tylko jedno zdanie. Myślisz, że byłeś graczem. Ale zawsze byłeś pionkiem. A ja byłam aranżerem na planszy. Potem odeszła, nie oglądając się za siebie. Wieczorne powietrze było zimne, ale było w niej ciepło. Czuła ruch. Rozpoczęła się gra końcowa. Ray zawsze uważał, że ma nosa do obiecujących ludzi. Mówił o tym każdemu, kto chciał słuchać, inwestorom, kolegom, przypadkowym znajomym w poczekalni pierwszej klasy. W ten sposób zauważył kiedyś Cassie, na sesji pitchingowej dla startupów, gdzie prezentowała aplikację zdrowia psychicznego dla zwierząt domowych. Żaden z ekspertów nie potraktował jej poważnie, ale Ray dostrzegł w niej nie produkt, ale pewność siebie. Elastyczność. Młodość. Niewykorzystany kapitał, który mógł przekształcić w aktywa. Tydzień później była w jego mieszkaniu, miesiąc później w jego łóżku, a dwa miesiące później w jego planach na nowe życie. Nie nazwał jej kochanką. Powiedział partnerka. Powiedział muza. Powiedział tlen, którego mi brakowało. Cassie szybko zadomowiła się w domu, który wciąż pachniał perfumami Evelyn, ale tylko skrzywiła się i kazała schować pościel. W przeciwieństwie do jego starej żony, nie parzyła kawy w dzbanku ani nie prasowała koszul. Zamówiła śniadanie przez aplikację i w zasadzie uważała żelazko za relikt epoki przemysłowej. Jej łygę zaimponował Rayowi. Jej nogi jeszcze bardziej. Wieczorami otwierali wino, włączali ambientową playlistę i dyskutowali o przyszłości. O jego biznesie. Jej pomysłach. O ich dzieciach. Pewnego wieczoru Cassie przyniosła na tacy kieliszki do szampana i zapaliła świece, rozstawiając je po całym pokoju. Usiadła mu na kolanach i głaszcząc jego klatkę piersiową, powiedziała mu, że musi mu coś wyznać. Wino rozprysło się w krysztale, płomienie odbiły się w jej tęczówkach. Uśmiechnęła się.
Spokojnie. Kobieco, zwycięsko. Powiedziała, że nie ma ciąży. Że test, który pokazała mu dwa tygodnie temu, został kupiony w drogerii z już narysowanymi paskami. Że po prostu nie mogła nic na to poradzić. Że nigdy nie zostawiłby Evelyn samej. A teraz to już się stało. Ray na początku w to nie uwierzył. Potem wstał. Potem krzyknął. Potem znów usiadł. Był wściekły, ale czuł się dziwnie unieruchomiony. Był zły, że nim manipulowano. Ale przede wszystkim był zły, że został przyłapany. Chciał krzyczeć na Cassie, chciał rzucić szklanką w ścianę, chciał ją natychmiast wyrzucić. Ale ona siedziała naprzeciwko niego i po prostu patrzyła. Jej wyraz twarzy nie był przepraszający, nie przestraszony, był pewny siebie. A on, tak jak robił to wiele razy wcześniej, znów się poddał. Wmówił sobie, że to konieczne. Że ona miała rację. Że miłość wymaga działania. Ray obudził się z samego rana. Cassie wciąż spała, rozłożona na poduszkach. Poszedł do kuchni, nalał sobie soku pomarańczowego i wyciągnął laptopa. Miał do sprawdzenia jeden kontrakt. Ale kiedy próbował zalogować się do systemu korporacyjnego, odmówiono mu dostępu. Błąd autoryzacji. Spróbował ponownie. I jeszcze raz. Następnie wyciągnął telefon i otworzył aplikację banku. Ta sama historia. Prace techniczne, powiedział ekran. Ray spiał się. Zadzwonił do działu I T. Numer nie odpowiadał. Następnie otworzył komunikator, by wysłać wiadomość do Joela, ale wiadomości od asystenta już tam były, cały ich ciąg. Pierwsza była krótka, I R S jest dziś rano w biurze. Druga, wychodzę. Nie proś mnie o wyjaśnienia. Trzecia była niemal filozoficzna. Myślałeś, że obserwuję cię z kuchni. Grała w długą grę. Właśnie teraz przegrywasz. Ray na początku nie zrozumiał. Potem zrozumiał. A potem nie uwierzył. Rzucił laptopa, wrócił do sypialni, zrzucił koc z Cassie. Mamrotała niezadowolona. Zaczął grzebać w papierach, szukając swojego osobistego tabletu, próbując się do kogoś dodzwonić. Nie miał dostępu. Ani do systemu. Ani do pieniędzy. Ani do ludzi. Joel nie odbierał. Dział finansowy nie odpowiadał. Nawet osobisty numer księgowego, z którym pracował od dziesięciu lat, milczał. Cassie wstała, ziewnęła i zapytała, co się stało. Mamrotał coś o usterkach, usterce bankowej, trudnościach technicznych.
Wzruszyła tylko ramionami i poszła zaparzyć kawę w ekspresie kapsułkowym, wciąż mając na sobie jego koszulę. A on stał przy oknie, wpatrując się w blade niebo nad Bostonem i nagle zdał sobie sprawę, że po raz pierwszy od dwudziestu lat nie wie, co robić. Wszystko, co wydawało mu się własnością, firma, sieć, aktywa, zespół, okazało się mirażem nad przepaścią. A może to nie był błąd? Może to był czyjś plan? A ten plan nosił szpilki, udawał, że gotuje owsiankę i przez dwie dekady w milczeniu obserwował każdy jego ruch. W pokoju, który wciąż pachniał gruszkowymi świecami i szamponem Cassie, telefon Evelyn leżał na podstawce. Nie trząsł się, nie wibrował, nie dzwonił. Po prostu tam leżał, jak broń, dopóki nie zabrzmiała komenda. Poranek był pogodny, w oknach odbijały się szklane fasady Cambridge. Siedziała przy kuchennej wyspie z filiżanką kawy, ubrana w surowy grafitowy garnitur. Przed nią leżały trzy foldery: Tower and Finch, Krasley Assets, Residence Documents. Żadna z nich nie wymagała poprawek, dzień wcześniej ponownie przeczytała każdą stronę. Teraz pozostała tylko jedna rzecz, ostatni telefon. Wybrała numer banku, podała swoje imię i nazwisko, kod dostępu, instrukcję. Jej głos nie drgnął. Był zimny jak metal w laboratorium. Specjalista po drugiej stronie linii tylko krótko potwierdził, konta zamrożone. Prawa do zarządzania zostały przekazane właścicielowi aktywów. Dodatkowe uwierzytelnienie potwierdzone. Evelyn nacisnęła przycisk zakończenia połączenia i spokojnie dokończyła kawę. Wiedziała, że w tej chwili, gdzieś po drugiej stronie miasta, mężczyzna w szlafroku miota się po swoim mieszkaniu, próbując zalogować się do aplikacji, która już do niego nie należała. Ray rzeczywiście się miotał. Błąd dostępu za błędem dostępu. Błagalne wiadomości tekstowe, e-maile do pomocy technicznej, restart routera. Wszystko bezskutecznie. Wtedy przypomniał sobie o sejfie. Dokumenty, które trzymał na wszelki wypadek, powinny dostarczyć odpowiedzi. Ale nie wiedział, gdzie leży klucz. Cassie zapytała, dlaczego się denerwuje. Rzucił zirytowane nie twój interes i wycofał się do swojego biura. Znalazł jednak klucz za pudełkiem z medalami, który otrzymał za udane strategie inwestycyjne. Sejf otworzył się, a w środku znajdowały się starannie złożone foldery. Jeden z nich miał logo Tower of Finch na stronie tytułowej, a pod nim dwa nazwiska w kolumnie współzałożycieli, Raymond Barton i Evelyn Barton Singer. Serce zapadło mu się w żołądku. Przebiegł wzrokiem po dokumencie i wszystko stało się jasne. Większość akcji nie należała do niego. Nie było ich nawet w połowie. Ta duża. Major. Kontrolujący. Pospieszył do następnego folderu.
Biuro, adres, dokumenty rejestracyjne, akt notarialny. Właściciel Evelyn Barton Singer. Samochód, ta sama historia. Nawet numer najmu mieszkania, w którym teraz mieszkał, był podpisany jej ręką. Sam to wszystko podpisał. Lata temu. Włożył to do stosu papierów, które miała podpisać. Wiedziała, kiedy i jak to zrobić. Nie ukryła tego, nie podrobiła, po prostu położyła w odpowiednim momencie. A on, jak zwykle, nie przeczytał. Po prostu podpisał. Jeden. Dwa. Trzeci. A teraz czwarty. Ten, który uczynił ją jedynym właścicielem wszystkiego, co uważał za swoje. W tym momencie zadzwonił dzwonek do drzwi. Podszedł, spodziewając się, że to doręczyciel z kolejną broszurą Cassie lub, w najgorszym razie, sąsiad proszący go, by zaparkował inaczej. Ale na progu stał mężczyzna w szarym płaszczu, z teczką i zimnym spojrzeniem. Przedstawił się jako przedstawiciel prawny pani Barton Singer i wręczył Rayowi dwa dokumenty. Pierwszym było wezwanie do stawienia się w sądzie rozwodowym. Drugim było wezwanie do opuszczenia mieszkania w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Grzecznie. Wyraźne. Datowane i podpisane. Ray na początku nic nie powiedział. Potem zaczął się śmiać. Niegłośno, ale nerwowo, jakby próbował wypchnąć absurd z płuc. Powiedział, że to pomyłka. Że mieszkanie należało do niego. Że sam je kupił. Na co prawnik wyciągnął tablet, odnalazł właściwą kartotekę i rozwijając ekran, pokazał wyciąg z rejestru. Właściciel Evelyn Barton Singer. Kupujący ona. Środki przelane z jej konta. Akt przelewu został podpisany przez niego wśród innych dokumentów z tego samego tygodnia inwestycyjnego, w którym podpisywał się płynnie, podczas gdy Evelyn nalewała kawę. Prawnik skinął grzecznie głową, przeprosił za zakłócenie porządku i powiedział, że jeśli odmówi opuszczenia mieszkania, sprawa trafi na policję. Ray stał z papierami w ręku, nie mogąc usiąść. Cassie weszła do holu, ziewając, i zapytała, co się dzieje. Mamrotał, że to tymczasowe. Że prawnicy to załatwią. Że to była gra. Ale nawet on sam w to nie wierzył. Papiery w jego dłoni nie były fałszywe. Były prawdziwe. Potwierdzone pieczęciami, notariuszami, podpisami, jego własną ręką. Sam podpisał wszystko, co przekazał jej władzy. I zrobił to z taką beztroską, z jaką bogaci ludzie machają czekiem na darowiznę. Myślał, że jest arcymistrzem, który poświęcił pionka. Ale w rzeczywistości był pionkiem, który dotarł do ostatniej linii, tylko po to, by ktoś inny zabrał go z planszy.
Minęło sześć miesięcy od dnia, w którym Ray po raz pierwszy nie mógł wejść do własnego biura. W tym czasie wiele się zmieniło. Cassie zniknęła tak nagle, jak się pojawiła. Najpierw powiedziała, że chce dać mu przestrzeń, a potem przestała odpowiadać na S M S Y. Ray został sam w wynajętej kawalerce na obrzeżach miasta z kredytami, pozwami sądowymi i pustym wizytownikiem. Firma, którą uważał za swoją własność, ogłosiła upadłość. Dokumenty, które pojawiły się podczas procesu audytu, nie pozostawiały nic przypadkowi. Jego nazwisko nie kojarzyło się już z sukcesem, teraz widniało jedynie w ogłoszeniach o głośnych upadkach. Tymczasem po drugiej stronie Bostonu, w jasnym biurze z widokiem na rzekę, Evelyn przyjmowała klienta za klientem. Jej nowa platforma konsultingowa, skoncentrowana na kobietach przechodzących przez rozwód lub presję emocjonalną, szybko zyskiwała popularność. Nie tylko pomagała prawnie i finansowo, ale także uczyła strategicznego myślenia. Evelyn nie wygłaszała głośnych przemówień o zemście ani nie wystawiała swojego byłego męża na widok publiczny. Jej siła tkwiła w cichej pewności siebie i żelaznej dyscyplinie wewnętrznej. Nie nosiła już prostych kaszmirowych kardiganów ani nie stała rano w kuchni. Jej dzień zaczynał się od filiżanki kawy w ulubionej kawiarni, gdzie barista znał już jej zamówienie, podwójne espresso z kroplą mleka i cynamonem na wierzchu. Tego dnia wszystko zaczęło się od przypadkowej rozmowy. Przy sąsiednim stoliku dwie kobiety dyskutowały o serwisie samochodowym, do którego jedna z nich udała się niedawno w celu wymiany oleju. Były zirytowane. Skarżyły się, że brygadzista był nieuprzejmy, wpatrując się w maskę, jakby to była rzecz, która zrujnowała mu życie, i nazywając klientów księżniczkami z laptopami, które nie wiedzą, gdzie otwiera się maska. Evelyn zaśmiała się słabo. Nazwa nic jej nie mówiła, ale adres, ulica, okolica, zakręty pasowały do miejsca, które znała. Wyszła z kawiarni bez pośpiechu. Nie dlatego, że chciała zobaczyć Reję. Po prostu coś ją tknęło. Może ciekawość. Może potrzeba zrobienia czegoś. Nie grubego czy dramatycznego, ale zimnego, schludnego, jak ostatni podpis na akcie notarialnym. Usługa okazała się dokładnie taka, jak ją opisano. Metaliczny zapach w powietrzu, plamy oleju na chodniku, ziewająca obsługa i sama sylwetka na masce starego sedana. W kombinezonie, z podwiniętymi rękawami i zgarbionymi plecami, Ray stał nad silnikiem, mamrocząc coś do siebie. Zmienił się. Wyszczuplał. Jego siwe włosy nie były już ułożone w charakterystyczny przedziałek. Wyglądał na zmęczonego, jego twarz miała ziemisty kolor. Na początku jej nie zauważył. Ale gdy tylko odwrócił się w stronę pudełka, zauważył ją. I zamarł. Na sekundę zawisła między nimi niewidzialna nić, ciepła, ale napięta. Wytarł ręce w szmatę, podszedł bliżej, a w jego spojrzeniu nie było gniewu ani obrony. Tylko żal.
Nie poprosił o zwrot wszystkiego, to byłoby głupie. Niczego nie żądał, nie krzyczał, nie usprawiedliwiał się. Powiedział tylko, że rozumie. Że popełnił błąd. Że zrujnował nie tylko ich, ale i siebie. I że ona zawsze była silniejsza, niż śmiał przypuszczać. Słuchała. W milczeniu. Nie kręciła głową, nie przerywała. A kiedy milczał, patrząc jej w oczy, powiedziała dokładnie jedno zdanie: teraz pracujesz rękami. A ja, jak poprzednio, głową. To nie było upokorzenie. Ani rewanż. Tylko oświadczenie. Odwróciła się i odeszła, nie odwracając się. A on nie zawołał. Nigdy więcej się nie spotkali. Evelyn nie interesowała się jego losem, nie próbował też ponownie pojawić się w jej życiu. Ich historia zakończyła się nie skandalem czy pocałunkiem, ale cichym uświadomieniem sobie, że wszystko ułożyło się na swoim miejscu. On, na betonowej podłodze warsztatu, gdzie każdy dzień przypominał mu, jak łatwo zniszczyć imperium. Ona, w biurze z panoramicznymi oknami, gdzie uczyła inne kobiety, by nie były pionkami na czyjejś planszy. W tej grze nie było zwycięzców ani przegranych. Było tylko życie. I jego zimna, trzeźwa sprawiedliwość. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.